Druga edycja konkursu była dla nas ogromnym zaskoczeniem ze względu na liczbę zgłoszeń, które napłynęły. E, świadczy to o tym, że działy H R chcą pokazywać swoje projekty i chcą być może udowadniać też swoim zarządom, że wpływają na rozwój kapitału firmy i że chcą być też partnerami biznesowymi dla swoich organizacji.
Byłam przede wszystkim zaskoczona jakością, poziomem projektów, ale też ilością tych projektów. To pokazuje, jak niesamowicie kreatywny i jak niesamowicie proaktywny jest H R w Polsce.
Nasz projekt dotyczy komunikacji z kandydatem w social mediach. Wykorzystanie Facebooka do komunikacji rekrutacyjnej, wykorzystując do tego doświadczenia pracowników, bo tak naprawdę my tutaj stojący i wszyscy, którzy są w biurze, których serdecznie pozdrawiam, tworzymy to, co możemy pokazać kandydatom i przekonać ich do tego, że w-, u nas w firmie jest naprawdę bardzo fajnie pracować.
Nasz projekt, no mnie się wydawał mały, ale pomyślałam, że może to być coś ciekawego. No i się opłaciło, więc myślę, że każdy projekt ma w sobie coś. Także warto po prostu próbować.
Warto wyjść do publiczności z tym, co się robi, nawet jeśli to się wydaje czymś bardzo lokalnym i bardzo niedużym z perspektywy firmy, i tak może to być docenione.
Gala niesamowita, ja bym powiedział od siebie i naprawdę robi wrażenie wszystko.
No, jest pięknie, jest przecudownie.
Jesteśmy zaczarowani.
Naprawdę. Super.
Dużo sobie wizualizowaliśmy to, jak wygramy, jak to będzie wyglądało i rzeczywiście ten scenariusz się wypełnił w stu procentach.
Moim zdaniem w tym roku projekty były na naprawdę bardzo wysokim poziomie i cieszy mnie w ogóle bardzo fakt, że coraz więcej firm podchodzi do myślenia o candidate experience w sposób bardziej, powiedziałabym, systemowy, e, bardziej refleksyjny. Widać, że coraz więcej przedsiębiorstw angażuje swoje siły w to, żeby budować fajne doświadczenia w procesie rekrutacyjnym, a później również w ramach swoich organizacji. Moim zdaniem jest to niesamowicie cenne i budujące.
Myślę, że to jest fantastyczna okazja do tego, żeby pokazać, co świetnego robimy w naszych organizacjach i również, żeby się porównać z innymi. Także bardzo, bardzo zachęcam i zapraszam. Mam nadzieję, że za rok jako jury będziemy mieć dwa albo trzy razy więcej pracy.